Taśmy antypoślizgowe prezentowane na filmie przeznaczone są do zabezpieczania schodów i posadzek w celu ograniczenia ryzyka poślizgnięcia się i upadku. Ryzyko takie rośnie szczególnie w okresie jesienno-zimowym, gdy woda, lód i śnieg dodatkowo zwiększają niebezpieczeństwo. Specjalny polimerowy nośnik wraz z warstwą samoprzylepną umożliwia łatwy montaż na różnych powierzchniach takich jak beton, ceramika, drewno, dzięki czemu ceramiczna warstwa antypoślizgowa daje pewne oparcie. Taśmy z tej serii dostarczane są jako krążki o szerokości dwudziestu pięciu oraz pięćdziesięciu milimetrów w sześciu kolorach oraz jako półprzeźroczyste. Daje to możliwość dopasowania taśmy do materiału, z którego wykonane są schody w taki sposób, aby była jak najmniej widoczna lub przeciwnie, aby kontrast barwny pozwalał oznakować szczególnie niebezpieczne miejsca. Montaż jest bardzo prosty. Należy oczyścić powierzchnię, na której ma być naklejona taśma, przyciąć koniec taśmy, zdjąć warstwę chroniącą klej samoprzylepny i nakleić taśmę w wybrane miejsce. Prezentowane taśmy znajdziesz na stronie naszego sklepu w dziale Taśmy antypoślizgowe. Dodatkowych informacji udzielają konsultanci naszej ogólnopolskiej infolinii.